Hejka wszystkim, witam na moim kanale 0 ciasteczko podłoga Julki 0. Pierwsze, co zrobicie najlepiej, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, to jest najważniejsze. Tak, zaczynam ten odcinek jak taki typowy youtuber. <laughs> Jest to pierwszy odcinek w ogóle na moim kanale. Zbierałam się do tworzenia tego kanału przez bardzo długi czas, aż wreszcie udało się to zrobić. I dzisiaj jest pierwszy vlog, w ogóle pierwszy odcinek. I tak, będę tutaj opowiadać ogólnie, co zrobimy w dzisiejszym vlogu. I ogólnie, co będę nagrywać na tym kanale. Więc pierwsza rzecz to na pewno wpadnijcie na mojego Instagrama, tutaj proszę bardzo, i na mojego TikToka. Na obydwu platformach, tak jak na YouTubie, nazywam się tak samo. Na Instagramie i tutaj na YouTubie mam takie profilowe, a na TikToku mam takie. <clears throat> Przepraszam. I tak, jestem Wiktoria. Jestem w Żugajkach od 4 lat, prawie 4 lat już. I tak, będę tutaj nagrywać głównie takie rzeczy vlogowe z spotkań z Julią Żugaj, z obozów różnych, z koncertów i w ogóle. Sama jakby jestem przez 4 lata prawie w Żugajkach. Widziałam Julkę tylko dwa razy na koncercie i meet and greetie, na Świątecznych Harmoniach i w promenadzie. Na tym słynnym meet and greetie z Julią Żugaj. I tak, widzicie, mam tutaj scrunchie rodzina. I tak, <clears throat> mam trochę chrypkę, bardzo was przepraszam. I w dzisiejszym vlogu pójdziemy do Warszawy szukać lodów Julii Żugaj. Myślałam, że one będą tylko w lato, limitowana edycja przez tamto lato, ale chyba one wróciły na to lato, więc pójdziemy do czterech Carrefourów prawdopodobnie. Wczoraj byłam w dwóch ekspresach, Carrefour Express, w żadnym nie było. Był nawet Prawo Marcina było, ale lodów Julii Żugaj brak. Naprawdę był Prawo Marcina, naprawdę, obiecuję wam. I tak, nie wiem, co tutaj mogę jeszcze powiedzieć. Ogólnie to chyba już, nie wiem, zapraszam do mojego tej odcinka. Odezwę się do was, jak już będziemy jechać do Warszawy szukać lodów Julii Żugaj, ale jeszcze wam pokażę, co pakuję do Warszawy. No, spakuję telefon, ale jeszcze nim nagrywam, będę miała swoją kamerę.
Będzie to taka malutka vlogowa. Z takiego plecaczka nie mam naprawdę innego. Do tego plecaka pakujemy. Ja zawsze jak jadę do Warszawy, to pakuję coś Julki, bo może ją kiedyś spotkam, nie wiadomo. Płytę Julki, żeby mi podpisała. Oraz takie zdjęcie Julki. I żeby mi podpisała, to taki marker. Biorę jeszcze pewnie coś do picia, ale na razie nic nie pakuję. To tak, widzimy się już, jak będę jechać do Warszawy szukać lodów. Właśnie wyszłam na dwór, bo zaraz jedziemy do Warszawy szukać lodów Julii Żugaj. Mam nadzieję, że znajdziemy je w pierwszym Carrefourze, bo nie chce mi się jeździć po Warszawie szukać lodów Julki. Ale zobaczymy.
To, co było, już historią, w okamgnieniu nowy start. Nieważne, jaką pójdę drogą, dotrę tam. Rodzina
Będziemy w Carrefourze.
W okamgnieniu nowy start. Nieważne, jaką pójdę drogą, dotrę tam.
Nie ma. Nic nie ma. Wierzycie po prostu co? Jakby to jest inny wymiar szczęścia. Nie udało mi się kupić lodów Julki. Nie było ich. It's a prank, bro. Sprankowałam was. I właśnie z tą babcią, więc musiałam jakoś dograć. No i co? Kiedyś znowu będzie szansa, żeby ich poszukać, więc to tyle na dzisiaj. Pa!